Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będę mówił o ptakach z rodziny czaplowatych. Naszym pierwszym ptakiem będzie czapla siwa. Można ją spotkać w Europie, w Azji i w Afryce. Można ją spotkać nad stawami, w parkach, ale w parkach to tylko jak jest jakieś oczko wodne. Można ją spotkać w całej Polsce, ale najczęściej w lecie. Żywi się głównie rybami, ale może zjeść czasami mysz albo rybę, albo żabę. Czaplę siwą można też pomylić z czaplą purpurową, która ma jednak bardziej jaskrawe kolory i zamieszkuje południową Europę i północną Afrykę. Naszym drugim ptakiem będzie czapla biała. W Polsce głównie w lecie się ją widzi. Zamieszkuje ona aż wszystkie kontynenty oprócz Antarktydy. Gniazduje w koloniach, w których mogą liczyć nawet kilka tysięcy osobników. Ma żółty dziób i czarne nogi. Reszta jest śnieżno-biała. Gniazduje ona w Polsce tylko w Biebrzańskim Parku Narodowym. Naszym trzecim ptakiem będzie dosyć dziwny ptak o dziwnej nazwie. Będzie to ślepowron. Na początku nazwa kojarzy się z wroną, która może go lekko przypomina, ale nie tak bardzo. W Polsce najwięcej ich jest na południu, ale jednak jest dosyć rzadki. Ja sam widziałem na Stawach Spytkowickich, niedaleko Zatora, polecam. I migruje do Afryki również. Naszym czwartym ptakiem będzie czapla nadobna. Podobna do czapli białej, ale o połowę mniejsza. Wzięła nazwę od piór na tyle głowy. Kiedyś te pióra były pozyskiwane jako ozdoba do kapeluszy, ponieważ były piękne i atrakcyjne. Przez to stały się zagrożone. Na szczęście to było w XX i XIX wieku, więc już tego nie ma. I teraz są pod ochroną. W Polsce jest bardzo rzadka, ale na południu Europy, w rejonie Morza Śródziemnego to jest bardzo pospolita. Naszym piątym ptakiem będzie bocian biały.
Pokonuje on 8000 km, żeby dotrzeć do Republiki Południowej Afryki na zimowiska. Ma on czerwony dziób i nogi oraz czarne końcówki skrzydeł. Szósty ptak to czapla złotawa. Tak z nazwy to tak wydaje się piękny ptak i rzeczywiście jest. Jedyna czapla, która nie potrzebuje podmokłych terenów do życia. Głównie żeruje na polach. Ma złotą głowę i część skrzydeł. Głównie żywi się owadami. Ostatnim ptakiem będzie bocian czarny. Jest to ptak, który buduje swoje gniazda z błota, trawy i patyków. Jest bardzo płochliwy i rzadko zbliża się do człowieka. W Polsce gniazduje około 1000 par. Zamieszkuje góry i lasy iglaste. To już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zalajkować i zasubskrybować, jak nie zasubskrybowaliście. Do widzenia.